Proszę pana, wyobraźnia potrzebuje pożywki. Niech pan popatrzy na tę dziewczynę. Ja podejdę, przedstawię się i zobaczy pan, jaka będzie inspiracja. Proszę pięknie się przedstawić. Pan jest scenarzystą filmowym, a pani tutejsza.
Narożny.
Małgorzata.
Proszę, niech pani siada. <clears throat> Proszę pani, czy pani by chciała zagrać w filmie?
Tak, chciałabym.
A to świetnie się składa. A co pani by chciała zagrać?
Chciałam zagrać tak jak ta, no w tym filmie, wie pan, w którym ta ona grała z takim przystojnym, dobrze zbudowanym szatynem, o ile się nie mylę, wie pan z którym. Ona grała coś bardzo pięknego, ja bym też tak samo chciała zagrać coś pięknego.
Brawo, brawo. No widzi pan, pani by chciała zagrać coś pięknego. Ludzie pragną piękna. Nasz film powinien być piękny. No, to dziękuję pani.
Czy mam się gdzieś zgłosić?
Jak będzie potrzeba, my panią odnajdziemy. Do widzenia. Koniec rozmowy.
Było przyjemnie. Do widzenia. Co pan zrobił?
Co zrobiłem?
Panu żywe srebro wpada do rąk, a pan to normalnie wypuszcza.
Proszę pana, jeżeli to dla pana jest żywe srebro, to niech pan je łapie. Ma pan wolną rękę.